Dzisiaj, słuchajcie, zabieram Was na poszukiwania idealnego swetra. Ja wiem, że to może być ciężkie zadanie, bo pod idealny rozumiem te o naturalnym składzie. Wiecie, że u mnie to jest różnie. Ja noszę różne składy, ale najczęściej prosicie mnie o te ze świetnym. Więc dzisiaj sprawdzimy, co jest ciekawego w sieciówkach. Specjalnie przyjechałam do Forum, bo tutaj są też takie droższe sklepy jak C O S, Massimo Dutti, bo jak ostatnio szukałam płaszczy z dobrym składem, przy okazji zapraszam Was do poprzedniego filmu, to powiem Wam, że było ciężko. Naprawdę ceny mocno poszły w górę, a składy niekoniecznie. Szczególnie zawiódł mnie tutaj H M, gdzie tam kurtki nie było żadnej, po prostu tam nie było nic z dobrym składem, więc zabieram Was na ten przegląd. Chodźcie. Zaczynamy od sklepu Zara i mamy tutaj pierwszy model, który ma skład następujący: siedemdziesiąt osiem procent bawełna, dwadzieścia dwa procent wełna, ale ja Wam tego modelu nie polecam, ponieważ zobaczcie, już w sklepie ma kuleczki i zaciągnięcia. No nie wiem, co tu się wydarzyło. On generalnie wygląda, jakby już był noszony. pięćdziesiąt trzy procent wiskoza. On jest bardzo mięciutki i ma taki nietoperzowy kształt, śliwkowy kolor i myślę, że naprawdę będzie w stylizacji wyglądał fajnie. Tutaj od razu zobaczcie, z ciemnym jeansem. Umawiamy się, że będziemy pokazywać swetry, które chociaż ponad połowę mają fajnego składu, bo inaczej to ja nie wiem, czy ja bym wam coś pokazała. Więc tutaj mamy sweter, który ma ponad pięćdziesiąt, nie, równo pięćdziesiąt procent wełny. Podchodzę do tego swetra i mówię, wow, fajny, tył fajny. I co? sześćdziesiąt procent akryl, więc tego nie pokazujemy. sto czterdzieści dziewięć złotych, o nie, to nie wróżę rewelacji. Poliester i poliamid. Do widzenia. Proszę Państwa, sto procent wełna. Czy Wy to widzicie? I jeszcze na dodatek kosztuje sto czterdzieści dziewięć złotych. Nie wiem, co tu się wydarzyło. Jest do wyboru jeszcze w kolorze takim indygo <laughs> i jasno-różowy, ale moim zdaniem najfajniejszy jest ten szary. Serio, to jest naprawdę spoko. <laughs> Czy jak spadło, to kupione? <laughs> To jest naprawdę godny sweter. A ten to jest totalny czad. Ponad pięćdziesiąt pięć procent. Czemu ja mówię ponad pięćdziesiąt pięć procent? pięćdziesiąt pięć procent wiskoza. I to, co on tu ma w środku, on ma poduchy. Ja jeszcze nie widziałam swetra z poduchami. No mega mi się to podoba. Stało się. Mam go na sobie. Tu mam lustro i nie mam ochoty go zdjąć. Tutaj pięćdziesiąt cztery procent wiskoza, kamizelka. No myślę, że naprawdę pod marynarkę to będzie bardzo wygodna, ale ciekawe ma te wycięcia. Nie no, nudny ten krój, jak nie wiem co, no ale sto procent wełna. Miałam pokazywać dobry skład, to jest, ale ja bym się na niego nie zdecydowała i w ogóle cieniutki jest, taki niby wełna, ale kiepsko wygląda. Ale tu co się za nim czaiło? sto procent wełna masełkowa. I ten już jest fajny.
No. I zobaczcie, jak ten masełkowy z brązowym. Co to jest za cudowne połączenie. Taki napis kaszmir i wełna dobrze wróży. I mamy tutaj trzy kolory. Beżowy, indygo, jak mówił Bing, <laughs> i szary. Taki po prostu bardzo przyjemny, luźny sweter. Moim zdaniem świetny. Do szerokich jeansów będzie wyglądał świetnie i ten kolor szczególnie wpadł mi w oko. Jesteśmy w Oysho i mamy tutaj nietoperzowy kształt, beżowy kolor i to jest pięćdziesiąt procent wiskoza. Jeśli chodzi o Oysho, to to by było na tyle. Teraz idziemy do Massimo i tam myślę, że będzie dobrze. I już na samym wejściu mamy przepiękny sweter, ale to jest w ogóle, nie wiem, czy nie faworyt tego filmu. Zobaczcie, jaki oryginalny, z takimi pagonami i też świetny, że tu można sobie zrobić z niego taki półgolf. On jest po prostu boski. Ale cena? Cena też jest boska. dziewięćdziesiąt pięć procent wełna, pięć procent kaszmir. No i tutaj nie mamy żadnych ekscesów, jest to po prostu taki klasyk. Piękny odcień czekolady, naprawdę fenomenalny. No i skład dziewięćdziesiąt pięć procent wełna, pięć procent kaszmir. Niesamowicie miły w dotyku. I ten romby to jest taki, y, trochę staromodny wzór, ale jakoś w tym wydaniu wygląda naprawdę fajnie. I tak od razu tutaj spojrzałam, zobaczcie, do tych takich modnych czekoladowych sneakersów z jasnym motywem ekstra by to wyglądało. Przedzielone jeansami, no super. siedemdziesiąt siedem procent wełna i on jest wiązany. I to wiązanie ma w formie takiego sznurka, ale który nie wiem, czy jest skórzany, ale wygląda porządnie. Może zaraz to sprawdzimy, czy jest skórzany. Więc tak się go wiąże i jego sobie można tak napuścić i zrobić na przykład tak. No na metce nie było żadnego info, czy to jest skóra. Ale swoją drogą zobaczcie, on jest na takich malutkich szlufeczkach, że jak coś, to można go sobie wyjąć i za tutaj przewiązać każdym innym paskiem i to będzie wyglądało świetnie. Tutaj też ciekawy model, tylko uwaga, bo ten się łatwo zaciąga. Bo patrzyłam już, że drugi tutaj, co wisi obok, też ma takie zaciągnięcia. czterdzieści dwa procent wełna, trzydzieści procent wiskoza i to jest taka delikatna bluzka z guziczkami, ale jest tak miła w dotyku i taka leciutka. Fajna. pięćdziesiąt dziewięć procent wełna, trzydzieści sześć procent wiskoza i pięć procent kaszmir. I tutaj mamy prawdziwe cudeńko. Bardzo oryginalny i taki gruby, mięsisty, w świetnym kolorze. sto procent wełna. I tutaj mamy taki kardigan, ale z fajnym kołnierzem i w delikatnym takim masełkowo-śmietankowym kolorze. U, jest jeszcze dostępny czerwony i czekoladowy i ta czekolada jest wybitnie piękna. Najpiękniejszy odcień czekolady dziś. No ja wiedziałam, że w Massimo to będą udane łowy, a teraz idziemy do Mango i tam bywa różnie, więc sama jestem ciekawa. Jak powiedziałam, tak zrobiłam. W Mango jesteśmy i tutaj pięćdziesiąt procent wiskoza, bardzo ładny grafitowy kolor i ciekawa forma dekoltu. I kołnierzyk, i tutaj litera V i jeszcze guziczki. Spoko to wygląda i można tutaj ładnie wyeksponować naszyjnik. siedemdziesiąt dwa procent wiskoza i taki jest jeszcze czerwony i przynajmniej ten czarny to jest taki moim zdaniem do wszystkiego.
Bo jak sobie tutaj przyłożymy do burgundu, do jeansu, to fajnie wygląda. Widzę, że w sklepach sporo jest tej jaskrawej czerwieni, która do mnie osobiście średnio przemawia, ale widać, że jest to chyba jakiś kolor hot, skoro prawie w każdej sieciówce jest. pięćdziesiąt procent wiskoza, no po prostu taki <laughs> naprawdę totalny klasyk. Często używam dzisiaj tego słowa, ale wśród swetrów, poza tymi takimi egzemplarzami, na których były prawdziwe zachwyty, że są oryginalne, no to przeważnie sweter ma <laughs> dość prosty krój, ale nie jest to nic złego, bo fajnie można się pobawić dodatkami czy szerokimi spodniami, ozdobną klamrą, paska, naszyjniki. Tu wszystko będzie pasowało. I jest też zielony. siedemdziesiąt pięć procent wiskoza i ten ma prześliczny kolor. Ten sweter, zachęca mnie ta sukienka, więc nie pozostaje nic innego jak wejść do butiku La Manii. No ja, ja ich uwielbiam po prostu. <laughs> No i proszę Państwa, mamy tutaj dziewięćdziesiąt procent wełny merino, dziesięć procent kaszmir i poduchy. No, czy można wymyślać bardziej modowy sweter niż z takimi poduchami? Może i można, ale ten jest idealny i do niego są jeszcze długie spodnie. Do tego mamy tutaj też świetny model oznaczony New In, więc zobaczcie, jakie macie nowości. I tutaj, spójrzcie, są odpinane te poduchy, więc można sobie go nosić na różne sposoby. Ale ja bym nosiła z poduchami, bo wiecie, że ja to po prostu kocham. sześćdziesiąt procent alpaki, świetny pudełkowy krój. No i on jest krótki, więc do spodni z wysokim stanem petarda. O M G, kardigan z poduchami. czterdzieści dwa procent wełna merino, dwadzieścia osiem procent bawełna, to jest ten z wystawy. I jeszcze jest taki cudny, który byście wybrały. Teraz zabieram Was do COS-a. Tutaj na bank będą dobre składy, ale też wysokie ceny. sto procent wełna, dzień dobry. A tu uwaga, będziecie w szoku, to jest sto procent len. I ja jeszcze takiego lnu to nigdy nie widziałam. Dzianinowy len? O co tu chodzi? sto procent kaszmir, a beka, bo w dotyku jest taki jak ten poliester z wiskozą, znaczy bardzo fajny, ale czasami w tych tańszych sieciówkach to takie to byłyśmy od razu przekonane, że będzie akryl, a tutaj dobry skład, piękny kolorek, gruby, mięsisty, fajny. sto procent kaszmir i mam ochotę tutaj zostać i to głaskać. Kolor piękny. I tu mamy sto procent wełna. Mi się wydaje, że to jest ten sam model, co w Burgundzie. No to gdybym kupowała tutaj dzisiaj sweter, to bym nie wiedziała, na który się zdecydować. Oba kolory obłędne. Więc fajnie, że nie kupuję swetra, ale z-, znalazłam, y, super spódnicę tam <laughs> i ona do mnie woła. <laughs> I zobaczcie, jeszcze jest zielony do wyboru. Kolejny egzemplarz sto procent kaszmir i ten ma kaptur.
Ale bardzo długi, ja wolę krótsze. trzydzieści siedem procent alpaka, reszta to różne rzeczy, ale kurde, <laughs> nie chcę mi się tłumaczyć. <laughs> Ale fajny jest. W taką kratę rozmazaną. Krata bez rutinoskorbinu. A teraz ruszamy do and Other Stories. Tutaj też są fajne składy i też wysokie ceny. pięćdziesiąt procent wełna, dwadzieścia osiem procent alpaka. I tutaj on jest ciekawy z tego względu, że z jednej strony ma rozcięcie, więc z jednej strony można go sobie fajnie drapować, a kolor, no to no wiemy, o co chodzi. trzydzieści procent moher, mm, pięć procent wełna. <laughs> Jezu, we wszystkich językach, bo nie wiem, gdzie się kończy jakiś, a gdzie się zaczyna. W każdym razie jest mięciutki <laughs> i fioletowy i włochaty. trzydzieści pięć procent alpaka, e, trzydzieści pięć procent bawełna i jeszcze jest tutaj trzydzieści procent wełny i jest to taki kardigan. Bardzo porządnie wygląda. Taki trochę w stylu jak babcie robiły. trzydzieści jeden procent moher, trzydzieści procent wełna i tutaj mamy sweter z bufkami. trzydzieści pięć procent moher, trzydzieści procent wełna. Przed chwilą mówiłam, że lubię krótkie swetry, a tu mi się podoba taki bardzo długi. Ale no on jest taki fajny, obszerny. Wiecie, co do tego swetra trzeba mieć? Kominek i czekoladę z piankami. No i słuchajcie, nasz tour się kończy. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał i dajcie koniecznie znać, co wziąć na tapet przy kolejnym. Jednocześnie Was zapraszam na Insta, gdzie pojawiły się przeglądy sneakersów, kowbojek. Ojeny, tam znajdziecie dużo butów.